Elo, elo, dzisiaj oceniam hamburgera z zestawu. Taki zestaw, dwa hamburgery, dwa kawałki kurczaka, pudełku frytki i kubek. I się przekonałem, że o różnych porach, niby nie powinno to mieć miejsca, ale o różnych porach jest różna jakość. Zobaczcie ten, jak jest na przykład zapakowany. Tak na odpierdziel, krzywo wszystko. Oczywiście, a teraz jesteśmy o godzinie 17:13. Dzisiejszego dnia jakby nie było. Ja się zastanawiam, o co kaman, czy za duży po prostu przepracowanie materiału, bo wieczorem i w południe, przed południem, przed szczytem zawsze jest to lepiej mi smakuje. I nie mówię, że to jest złe, ale w Czechach było lepsze. Dzisiaj widzieliście, pokazywałem w Czechach co było, a co było w Polandzie, zaraz po przylocie. Pozdrawiam serdecznie, mówił do Was StarTV. Jakie macie zdanie? Jestem zwolennikiem KFC i lubię KFC, ale myślę, że po prostu albo pracownicy za mało zarabiają, albo niektórzy nie pracują odpowiednio. Pozdrawiam, siema.